Siema, z tej strony Kacper i dzisiaj będę wbijał którą już? No, pi- piątą, piętnastą rangę na Bullu. Wczoraj trochę sobie pograłem i dzisiaj, no i trzech pucharków mi tylko brakuje. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Lecimy gierką i chyba ostatnią. Ja myślę, że to szybko pójdzie. Co mi tam ten damage małe odkryła? Uuu, ale uciekłem mu. Co? Kozaczek? Nie! Atak! Atak! Ale szóste miejsce, zero, zero. Uff, co za fart. Jakbym miał minimalnie więcej H P, to bym to wygrał. Nie uleczyłem się do końca. Mhm. Przecież nie można cały czas czekać. Śmierć. Dobra, Power Cubes drugi. Dzięki Power Cubesom mogę to wygrać grę. Nie masz Power Cubesa? Jesteś gównem. No tak. No tak powiem. Bo bez Power Cubesa nic nie wygrasz. On ma na przykład cztery. Ja się go boję. Jakbym ja miał cztery, on by miał dwa, to ja, on by mnie się bał po prostu. Ja chyba będę czekał, aż ktoś kogoś tam zabije. Będzie bitwa, dochodzę jako trzeci. No nie no. Lecą, lecą na mnie, lecą, lecą, lecą. Nie mam szans, już nie wyjdę z tego. Jest! Żyję to. Biorą w dwójkę, chociaż przetrwam tam do trzeciego miejsca.
Akurat coś mega taki tak łącznie w postaciach spadłem. Dobra, Shelly nie wyjdzie, bo albo ma mnie na klepie, a, albo wjeżdża w ich. Yy, przepraszam za Messengera, ale chyba nie będę tego musiał zamazywać. Nie jest taka wiadomość, że oni by zabronili pokazać. O, a nie to, tylko to usunę. Tutaj, tutaj dajemy. I mamy piętnasty rank na Bullu. Łatwo. Teraz będziemy na El Primosie i na Jessie. Teraz chyba na Jessie sobie pobijamy. Odcinek krótki, to tam sobie... Nie, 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 nie. Abym zużył te czterysta golda. A mi akurat jest potrzebne bardzo, bo zbieram na tysiąc dwieście pięćdziesiąt, żeby zrobić e, tego. Fajnie, przez to przegram. E, czekaj, może zatrzymam to. No to odcinek, bo odcinek nagram, żeby wam nie przeszkadzać. Tak i tak mało osób to ogląda, więc co tam. Auto aimuje fajnie. Dobra, dostał. Mm, dobra, już mam taki tak plusowe pucharki. Z Piper bym mógł jedynie na blisko się pobić. Przeciwników mam ciężkich nawet, bo ja mam zero power cubesów. Ale z item auto aim poszedł.
O, nie! Jakbym nie trafił, to może bym to jeszcze wygrał. Ale blisko wina było. Teraz próbuję wbijać na Jessie. No i może za niedługo będzie też kolejny odcinek. Cześć. Po prostu.